Witam na kanale Matematyka z Angel. Dzisiejszy temat to potęga o wykładniku wymiernym i potęga o wykładniku rzeczywistym. Eee, skoro potęgi, to i pierwiastki, przyda się na pewno kalkulator przy dzisiejszej lekcji. Dla dowolnej liczby a większej od zera i liczby naturalnej n przyjmujemy, że a do jednej n to jest pierwiastek n-tego stopnia z a. Krótko mówiąc, potęgi o wykładniku wymiernym to, ją, to są pierwiastki. Pierwiastki zamieniamy na potęgi, a potęgi na pierwiastki. Musicie umieć to robić w dwie strony. I działają na nich dokładnie te same własności, co na potęgach całkowitych czy naturalnych. Tak, czyli jeżeli mnożymy dwie liczby o, takie same o różnych potęgach, to potęgi dodajemy. Jak dzielimy, potęgi odejmujemy. Jak mamy nawias, to nawias zamienia się na mnożenie i potęgi się mnożą. W sytuacji, kiedy liczby są różne albo ta sama potęga, można najpierw pomnożyć liczby, a potem podnieść do potęgi i tak samo z dzieleniem. Można najpierw podzielić, a potem podnieść do potęgi. No i tutaj mamy przykłady takich wymiernych potęg. Na przykład czterdzieści dziewięć do jednej drugiej to jest pierwiastek drugiego stopnia czterdziestu dziewięciu, czyli siedem. sto dwadzieścia pięć do jednej trzeciej to potem pierwiastek trzeciego stopnia ze stu dwudziestu pięciu, czyli pięć. jedna szesnasta do jednej czwartej to pierwiastek czwartego stopnia z jednej szesnastej, czyli jedna druga. Krótko mówiąc, to n tutaj w tej potędze to jest stopień naszego pierwiastka. Pierwiastek piątego stopnia to mamy jedną piątą szóstego, jedną szóstą siódmego, jedną siódmą, no i tak dalej. No i mamy jeszcze drugą definicję, która nam mówi, że jeżeli dla dowolnej liczby a większej od zera i liczby naturalnej n większej od jeden i liczby całkowitej m, przyjmujemy, że a do m przez n to jest pierwiastek n-tego stopnia z a podniesiony do m tej potęgi. Czyli n to dalej jest stopień naszego pierwiastka, ale m to jest potęga, do której ten pierwiastek podnosimy. I to m może być albo całkiem za pierwiastkiem, albo siedzieć tutaj pod nim, czyli to a tak jakby podnoszone do m. No i na przykład mm, dwa do trzech drugich to jest pierwiastek drugiego stopnia z dwa do trzeciej. Widzicie, ta trójka może być tu, a może być też zapisana tutaj. To wychodzi wtedy na jedno. Yy, albo na przykład dwa do czterech piątych to by był pierwiastek piątego stopnia z dwa do potęgi czterech. Tak to działa. To idzie tutaj, a to idzie do stopnia pierwiastka.
No to przejdźmy do zadań. Myślę, że po zrobieniu zadań wszystko będzie jasne. Na początek zadanie pierwsze. Zapisz liczbę w postaci potęgi o podstawie siedem, czyli mamy to zamienić na siedem do jakiejś potęgi. Mamy pierwiastek piątego stopnia siedem, czyli to jest siedem do jednej piątej. Może tu sobie to będziemy pisać o siedem do jednej piątej. Teraz mamy to, czyli z drugiej definicji idzie siedem, dwójka na górę, a trójka na dół, czyli siedem do dwóch trzecich. B będzie siedem do dwóch trzecich. No to C. Teraz mamy jeden przez pierwiastek z trzeciego stopnia z siódemki. No to co? To na potęgę, czyli będzie jeden przez siedem do jednej trzeciej. A teraz co nam odwracało liczbę? Ujemne potęgi. Pamię- na pewno nie wszyscy pamiętają, ale siedem do minus pierwszej to jest jedna siódma. Minus w potędze odwraca nam liczbę. Czyli siedem na przykład do minus drugiej to jest jedna siódma do potęgi drugiej jeszcze. I tak dalej. Czyli jak my chcemy, że nam się liczba odwróci, skoro liczba jest odwrócona i chcemy to zapisać za pomocą potęgi, to musiało być siedem do minus jednej trzeciej, tak? Minus odwraca i mamy wtedy jeden przez siedem do jednej trzeciej, a jedna trzecia to nasz pierwiastek. D. jeden przez pierwiastek piątego stopnia z siedem do trzeciej. No to co? jeden przez siedem, trzy na górę, pięć na dół, a teraz, że chcieliśmy, żeby się odwróciło, no to musi być z minusem. I jeszcze przykład E. siedem razy pięć, siedem. No to to jest siedem razy siedem i tu mamy jedną piątą. I teraz z własności potęg, jak mnożymy, potęgi się dodają. Tu siedzi schowana jedynka. Czyli to jest siedem do jeden i jedna piąta. Można zamienić na ułamek niewłaściwy. jeden razy pięć, pięć plus jeden, sześć, czyli do sześciu piątych. Yy, no to tyle w zadaniu pierwszym. To teraz zadanie drugie. Yy, zapisz liczbę, o może tutaj, yy, zadanie drugie. Zapisz liczbę w postaci a do potęgi x. No i podpunkt A. Pierwiastek czwartego stopnia z pięć do jednej drugiej.
No to pięć do jednej drugiej przez cztery jeszcze, tak? No bo to na górę wskakuje. No i teraz go odwrócimy. Czyli to by była jedna druga razy jedna czwarta, czyli to jest pięć do jednej ósmej. Jak dzielimy, to zamieniamy na mnożenie i odwracamy drugi, tak? No to B. Pierwiastek trzeciego stopnia z trzech podzielone przez pierwiastek z trzech czwartego stopnia. No to najpierw na potęgi, czyli to jest trzy do jednej trzeciej podzielone przez trzy do jednej czwartej. No i dalej z własności potęg, jak dzielimy potęgi odejmujemy, czyli jedna trzecia minus jedna czwarta. Żeby odjąć, trzeba sprowadzić do wspólnego mianownika, którym będzie dwanaście. dwanaście przez trzy jest cztery, cztery razy jeden, cztery. dwanaście przez cztery jest trzy, trzy razy jeden, trzy. Czyli to będzie trzy do jednej dwunastej. No i przykład C. dwa do jednej drugiej razy cztery do trzech drugich podzielone przez osiem do dwóch trzecich. E, wszystko trzeba na dwójkę, czyli to jest dwa do jednej drugiej razy dwa do drugiej, tak, bo cztery to dwa do drugiej i do trzech drugich podzielone. Ósemka to dwa do trzeciej, dwa do trzeciej i do dwóch trzecich. Zawsze sobie musicie sprowadzić do takiej samej liczby podnoszonej do jakiejś potęgi, wtedy możecie potem korzystać z własności potęg. Czyli to jest dwa do jednej drugiej razy. Jak nawias to mnożymy. Jak mnożymy, to to się nam skróci, zostanie nam dwa do trzeciej. Podzielone przez tu też się nam skraca i zostanie nam dwa do drugiej. No i teraz z własności potęg, jak mnożymy, to potęgi dodajemy, czyli jedna druga plus trzy. I później będziemy odejmować dwójkę, bo dzielimy. Czyli to jest dwa do trzy i pół, trzy i pół minus dwa, no to do jeden i pół. Mhm. Yy, I ostatnie D. trzy do jednej ósmej razy dwanaście do trzech czwartych podzielone przez pierwiastek z osiem. Yy, no to mamy tak, dwanaście możemy zamienić, że to jest mm, trzy razy cztery na przykład.
Więc to będzie trzy do jednej ósmej razy trzy razy cztery do trzech czwartych i osiem to jest dwa do trzeciej. No albo zostawmy, że to jest osiem do jednej drugiej na razie. Czyli jest trzy do jednej ósmej, to można rozdzielić, że to jest trzy do trzech czwartych razy cztery do trzech czwartych. Podzielone osiem do dwa do trzeciej i do jednej drugiej. No to dalej. Mamy trzy do jednej ósmej razy trzy do trzech czwartych. cztery to jest dwa do drugiej i do trzech czwartych, tak? Przez dwa do trzeciej i do jednej drugiej. No to teraz z własności potęg na tych trójkach potęgi możemy dodać. Czyli to jest jedna ósma plus trzy czwarte i potem razy dalej. Yy, tu się nam skróci przez dwa, czyli mamy dwa do trzech drugich razy dwa do trzech drugich, bo tu się nam mnożą potęgi. Czyli mamy tak, trzy do jedna ósma, no to to trzeba na osiem. jedna ósma dodać osiem przez cztery jest dwa, dwa razy trzy, sześć, razy dwa do trzy drugie plus trzy drugie. Jak, a nie, tu dzielimy. Tu jest dzielone. W związku z tym odejmujemy potęgi. Czyli to jest trzy do siedem ósmych razy dwa do potęgi zerowej, a dwa do zerowej to jeden, czyli razy jeden, czyli to jest trzy do siedmiu ósmych. No to zadanie trzecie. Musimy się przesunąć. To może w bok. O. Będzie wygodniej. Zadanie trzecie. Oblicz. dziewięć do trzech drugich. No dziewięć do trzech drugich to jest co? dziewięć to jest trzy do drugiej. trzy do drugiej i do trzech drugich. Dwójki się skracają. Mamy trzy do trzeciej, a trzy do trzeciej to dwadzieścia siedem.
Kolejne sto dwadzieścia pięć do dwóch trzecich. Można tak, można zamieniać na pierwiastki, ale tak jest chyba lepiej, bo się zawsze coś poskraca. sto dwadzieścia pięć to pięć do trzeciej. pięć do trzeciej i do dwóch trzecich. Trójki się skrócą, zostaje pięć do drugiej, czyli dwadzieścia pięć. osiem do minus czterech trzecich. osiem to jest dwa do trzeciej i do minus czterech trzecich to się skraca. Mamy dwa do minus czterech. Czyli dwa razy dwa, cztery razy dwa, osiem razy dwa, szesnaście. I do, że do minus pierwszej to jedna szesnasta. Minus odwraca, tak? Więc macie szesnaście, a minus, że jest w potędze, to jedna szesnasta. dwadzieścia siedem do minus dwóch trzecich. To jest dwadzieścia siedem, to jest trzy do trzeciej i do minus dwóch trzecich to się skraca, trzy do minus drugiej, trzy razy trzy, dziewięć, a że jest minus, to jedna dziewiąta. No i tak, samodzielnie sobie spróbujcie zrobić jeszcze E i F. A przejdziemy sobie do zadania czwartego. A zero, zero, cztery do trzech drugich. No to są cztery yy, setne. Inaczej możecie sobie to zamienić na ułamek zwykły do trzech drugich. No a cztery setne, no to są inaczej co dwie dziesiąte do potęgi drugiej. No i do trzech drugich. Potęgi się mnożą, więc tu się skraca. Mamy dwie dziesiąte do potęgi trzeciej, czyli osiem, dziesięć razy dziesięć, sto razy dziesięć tysięcznych, czyli zero przecinek zero osiem zero osiem, osiem tysięcznych. Yy, no tak, to jest jedna metoda. Zamieniać sobie to na ułamki dziesiętne, a moż, yy, na ułamki zwykłe, można się bawić też na dziesiętnych. Yy, minus jedna druga. szesnaście, no to musiało być zero przecinek cztery razy zero przecinek cztery, tak? Czyli zero przecinek cztery do potęgi drugiej da nam zero przecinek szesnaście. Czyli to było zero przecinek cztery do potęgi drugiej do minus jednej drugiej. To się skraca, a że jest minus, to będzie jeden przez zero przecinek cztery, czyli jeden przez cztery dziesiąte, od, czyli mamy dziesięć czwartych. Skracamy przez dwa i mamy pięć drugich.
No widzicie, jak macie ułamki dziesiętne, to po prostu musicie je pozamieniać na ułamki zwykłe albo bawić się na dziesiętnych, jak wolicie, dwie metody. No jak są takie, jak jest szesnaście na końcu, dwadzieścia siedem na końcu, no to widać, że szesnaście to musiała być czwórka, dwadzieścia siedem to musiało być zero zero trzy, yy, no i tak dalej, tak? Do którejś tam potęgi. Tak, żeby się wam ładnie poskracało, tu nigdy nie jest inaczej, więc spróbujcie sobie C, D, E i F samodzielnie. I tu też było samodzielnie. I przejdziemy sobie do, do kolejnych zadań, ale z drugiej części tematu. Czyli mieliśmy tam jeszcze pierwiastki rzeczywiste. Oprócz pierwiastków wymiernych, całkowitych i naturalnych mogą być jeszcze pierwiastki rzeczywiste. Pierwiastki rzeczywiste są, e, są już dowolne, może to być pierwiastek w potędze, cokolwiek, ale działają na nich dokładnie te same własności, co na pierwiastki wymierne czy całkowite. Czyli możemy dodawać te potęgi, jak mnożymy, jak dzielimy, odejmować, jak mamy nawias mnożyć, jak mamy dwie różne liczby do tej samej potęgi zbić razem albo w drugą stronę rozbić to sobie na dwa i tak samo z dzieleniem. No i zacznijmy na zadaniach, zobaczycie, że to wcale nie takie straszne. A. trzy do czwartej razy trzy do jeden minus pierwiastek z dwóch. Tu mamy tą samą liczbę, różne potęgi i mnożenie, to potęgi możemy dodać. Czyli też cztery dodać jeden minus pierwiastek z dwóch, czyli trzy do potęgi pięć minus pierwiastek z dwóch. I tak to zostawiacie. No to B. trzy do trzeciej przez trzy do dwa minus pierwiastek z dwóch. No dzielimy, więc potęgi odejmujemy, czyli to jest trzy minus dwa, a jak odejmujemy, to tu się zmieni znak na przeciwny, plus pierwiastek z dwóch. trzy odjąć dwa, jeden, więc to jest jeden, dodać pierwiastek z dwóch. Yy, no to C. trzy do pierwiastka z siedmiu minus pierwiastek z trzech do potęgi pierwiastek siedem plus pierwiastek z trzech. Jak nawias, to potęgi się mnożą. Czyli to jest pierwiastek z siedem minus pierwiastek z trzech razy pierwiastek siedem plus pierwiastek z trzech i każdy już na pewno widzi wzór skróconego mnożenia, tak? Mamy a minus b i a plus b, więc zamienia się to w a kwadrat minus b kwadrat. Czyli to jest pierwiastek z siedmiu do kwadratu minus pierwiastek z trzech do kwadratu, czyli to jest siedem odjąć trzy, no to trzy do potęgi czwartej.
Yy, przykład D. trzy do pierwiastka z trzech i do jeden minus pierwiastek z trzech. To się równa trzy do pierwiastka z trzech razy jeden minus pierwiastek z trzech, czyli trzy każdy razy każdy. Pierwiastek z trzech razy jeden to jest pierwiastek z trzech. Pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech to jest trzy, czyli odjąć trzy. I tak to zostawiamy. Przykład E. sześć do pierwiastka z siedmiu przez dwa do pierwiastek z siedmiu. Eee, ma być w postaci potęgi o podstawie trzy. Szóstka to jest dwa razy trzy, albo inaczej trzy razy dwa. trzy razy dwa przez dwa do pierwiastka z siedmiu. No i teraz to można zamienić trzy do pierwiastka z siedmiu razy dwa do pierwiastka z siedmiu przez dwa do pierwiastka z siedmiu. trzy do pierwiastka z siedmiu zostawiamy. Dzielenie to potęgi odejmujemy. Czy będzie dwa do zerowej, a to jest jeden, czyli zostanie trzy do pierwiastka z siedmiu. I jeszcze zostało f. Pierwiastek z trzy do pi razy pierwiastek z trzech do potęgi pi. No to co? Pierwiastek z trzech do pi plus pi, czyli pierwiastek z trzech do dwa pi. I teraz pierwiastek jeszcze na potęgę, czyli trzy do jednej drugiej do dwa pi. To się nam skraca i zostaje trzy do pi. No to zadanie drugie. Oblicz A. sześć do jeden minus pierwiastek z dwóch razy sześć do pierwiastek z dwóch plus jeden. No i tak samo sześć razy jeden minus pierwiastek z dwóch i tu będzie, zmienimy sobie kolejność, bo dodawanie przemienne, tak, mnożymy potęgi, dodajemy, tu dodajemy plus, czyli to się równa sześć. jeden plus jeden da nam dwa, minus pierwiastek z dwóch plus pierwiastek z dwóch to się skróci. Tu jest plus, jakby ktoś nie widział. Eee, może lepiej to o, zmażemy i napiszemy jeszcze raz, żeby się ktoś nie pomylił. Plus. Eee, a sześć do drugiej to trzydzieści sześć. No to B. pięć do pi plus trzy przez pięć do pi. No to pięć do pi plus trzy minus pi. No to jest pięć do trzeciej, a to jest sto dwadzieścia pięć.
No to może sobie jeszcze zrobimy E. sześć do pierwiastka z trzech razy trzy, jeden minus pierwiastek z trzech razy dwa, dwa minus pierwiastek z trzech. To się równa szóstka, to jest dwa razy trzy, czyli to będzie dwa do pierwiastka z trzech razy trzy do pierwiastka z trzech razy trzy do jeden minus pierwiastek z trzech razy dwa do dwa minus pierwiastek z trzech, to się równa. Eee, możemy sobie to pogrupować, czyli dwójki ze sobą, czyli idzie dwa do pierwiastka z trzech razy dwa do dwa minus pierwiastek z trzech razy trzy do pierwiastka z trzech razy trzy do jeden minus pierwiastek z trzech. Teraz tu mamy taką samą liczbę, działamy na własnościach potęg. dwa do pierwiastka z trzech dodać dwa minus pierwiastek z trzech razy trzy i tu tak samo własności potęg, pierwiastek z trzech dodać jeden minus pierwiastek z trzech. To się skróci, tu też się skróci, czyli to jest dwa do drugiej razy trzy do pierwszej, dwa do drugiej to jest cztery razy trzy, dwanaście. I ostatnie zadanie na dzisiaj to zadanie siódme. Dla jakiej liczby x spełniona jest równość? No i A. pięć do pierwiastka z dwóch razy pięć do x równa się jeden. No to jak piątka, to możemy dodawać, czyli pierwiastek z dwóch plus x to się ma równać jeden. No, kiedy coś do jakiejś potęgi daje jeden? Kiedy ta potęga jest zerowa, czyli pierwiastek z dwóch plus x musi być równe zero. No jak odejmiemy pierwiastek z dwóch, to x musi być równe minus pierwiastek z dwóch. Koniec. B. pięć do jeden minus pi razy pięć do x musi nam dać pięć. No to co? pięć do jeden minus pi dodać x ma nam dać pięć. No żeby zostało pięć, to musiałoby być pięć do pierwszej, czyli jeden minus pi plus x musi nam dać jeden. Yy, no to odejmijmy jeden i dodajmy pi. To x równa się jeden minus jeden to zero, no to po prostu pi. I c pięć do pierwiastka z dwóch do x równa się dwadzieścia pięć. Yy, czyli tu mnożymy, to jest pierwiastek z dwóch x, a dwadzieścia pięć to jest pięć do drugiej. No to to musi być równe dwa. Pierwiastek z dwóch x musi się równać dwa, podzielimy przez pierwiastek z dwóch. X to jest dwa przez pierwiastek z dwóch, usuniemy niewymierność. Czyli mamy dwa pierwiastki z dwóch przez dwa, dwójki się skrócą, zostaje pierwiastek z dwóch.
To tyle na dzisiaj. Jak widać, te potęgi nie są wcale takie straszne. Jak będziecie dobrze operować na własnościach potęg, pamiętać o nich, yy, pamiętać, co robią potęgi ujemne, co robią potęgi wymierne, że to są pierwiastki, to później i z rzeczywistymi nie będziecie mieć problemu. A wszystko nam to potrzebne do funkcji wykładniczej, a później jeszcze do logarytmów. Także jest to ważny temat, musicie go opanować, żebyście mogli przejść dalej. Życzę Wam miłej nauki, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i dać łapki w górę.